Witajcie, w tym odcinku zrobimy domowy kebab. Tak, wiem, niedawno był, ale teraz zrobimy inaczej. Zaczynajmy. Przed całą operacją kawał mięsa wrzuć do zamrażarki na jakieś 2-3 godziny. W tym czasie przygotujemy dodatki. Jeśli oglądaliście moje ostatnie filmy, to znacie ten sos. Połącz w misce majonez i sriracha. Wszystko wymieszaj. Czas na warzywa. W paski paprykę pokrój. Dodatków użyj jakich chcesz. Na przykład surówka z czerwonej kapusty, tu ci się wyświetla. A jeśli podoba ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć i postawić mi wirtualną kawę. Link masz w opisie. Pokrój jeszcze pomidora w plastry. Obsyp solą i pieprzem. Zabieraj, mięso się schłodziło. Pokrój je na takie cienkie plasterki. Nie muszą być równe ani kształtne. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału, kliknięcia w dzwonek, wtedy nie przegapisz nowych filmów. Teraz trzeba to intensywnie przyprawić. Zmieszaj cayenne, pieprz, kumin, paprykę słodką i gałkę muszkatołową. I wsyp to do mięsa. Ja dodaję jeszcze nieco oleju. I dokładnie wymieszaj, aby każdy kawałek mięsa był pokryty przyprawami. Możesz odstawić to na jakiś czas, albo robić dalej. Rozgrzej nieco oleju na patelni i porządnie obsmaż to mięso. Po chwili przerzuć na drugą stronę. Jeszcze chwila i zabieraj. I szybko kolejna porcja. Wyrzuć mięso na blachę. I do pieca nagrzanego na 180 stopni na jakąś godzinę. Gdzieś w tym czasie wyjmij i przemieszaj, aby równo się opiekło. I z powrotem do pieca.
Zabieraj. Zobacz, jakie ładne, wypieczone. No to składamy kebaba. Na tortillę daję najpierw sałatę. Trochę sera. To genialnie przyprawione i wypieczone mięso. Trochę papryki. Tego lekko ostrego sosu. Prażoną cebulę, bo czemu nie? I jeszcze pomidora. I jeszcze sałata na górę, żeby się lepiej zwijało. Zamknij boki, aby nie wypadało i roluj kebaba. Pozostało go jeszcze tylko zapiec. Ja użyję do tego grilla. Możesz to też zrobić na patelni albo w piekarniku. I masz! Zobacz, jaki piękny, kolorowy, a jaki dobry! Soczysty sos, wypieczone mięso, warzywa i jeszcze ser. No co chcieć więcej? A to wszystko we własnej kuchni, dlatego idź i zrób, bo warto. Zasubskrybuj jeszcze mój mały kanał, polub to wideo, to mnie motywuje, tak jak postawienie mi wirtualnej kawy. Link masz w opisie. I do następnego, hej!